Dzień dobry. Szanowni Państwo, drodzy, drogie dzieci, mam zaszczyt odczytać uchwałę Rady Miasta. Uchwała numer sto trzy łamane na dziewięć łamane na dwa tysiące dziewiętnaście Rady Miasta Ostrołęki z dnia dwudziestego piątego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie nadania imienia przedszkolu miejskiemu numer osiem w Ostrołęce. Na podstawie artykułu drugiego ustęp ósmy rozporządzenia Ministra Edukacji Narodowej z dnia siedemnastego marca dwa tysiące siedemnastego roku w sprawie szczegółowej organizacji publicznych szkół i publicznych przedszkoli uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Przedszkolu miejskiemu numer osiem w Ostrołęce nadaje się imię Kraina Radości. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się prezydentowi miasta Ostrołęki. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem, z dniem dwunastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. I tutaj mamy podpis pana przewodniczącego Rady Miasta. Gratuluję.